Już tą aplikację można pobrać ze sklepu i dzięki niej dowiedzieć się, co mamy tutaj interesującego, ciekawego, co można tutaj zobaczyć oraz przejść taką ścieżkę. W tej chwili ona mniej więcej wynosi 2 km, zawiera 18 takich głównych punktów.
Możemy na przykładzie tej współpracy pokazać, jak można innowacje technologiczne zastosować, aby promować takie miejsca w Kielcach, w naszym nawet województwie, wyjątkowe na skalę również kraju, jak Kadzielnia.
My cieszymy się, że mogliśmy właśnie rozpocząć to wdrożenie od lokalnej instytucji, jakim jest Geonatura. Jest to dowód na to, że nauka wychodzi z murów, że nauka wpływa na otoczenie społeczno-gospodarcze. Akurat u nas w regionie jest to dla nas bardzo istotne.
Jest jeszcze część dla właściciela parku, która jak najbardziej wpisuje się w dzisiejsze trendy, czyli w dopasowywanie, jak najlepsze dopasowywanie swoich atrakcji do rynku. I my jesteśmy w stanie to zdiagnozować, żeby dowiedzieć się, które z atrakcji są najbardziej oblegane, najlepiej się prezentują, najbardziej lubiane są przez zwiedzających.
Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będziemy chcieli rozszerzyć jej działanie na pozostałe obiekty Geonatury, czyli ogród botaniczny, rezerwaty Wiecznia i Ślichowice.
W całym mieście Kielce będziemy chcieli, żeby coraz więcej tych nowinek innowacyjnych było, dlatego że to jest dodatkowy element, który ściąga turystów i który ułatwia turystom funkcjonowanie w tych wszystkich naszych atrakcjach.